Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej wideoprezentacji. Dzisiaj chciałem przedstawić samochód, który trafia właśnie do naszej oferty. Jest to Volkswagen Golf. Samochód pochodzi z polskiej sieci dealerskiej. Został odkupiony przez nas od pierwszego właściciela. Auto jest z 2017 roku produkcji. Pierwsza rejestracja w roku 2018. Silnik 1.4 benzyna o mocy 125 koni, sprzężona z sześciobiegową skrzynią manualną. Auto w wersji Comfortline z dodatkami. Samochód posiada światła LEDowe, pełen LED, czujniki parkowania przód, tył, aluminiowe felgi, aktywny tempomat, tutaj jest radar, asystent kierowcy, asystent monitorujący otoczenie. Samochód w stanie perfekcyjnym, tak jak Państwo widzą. Przebieg, największa zaleta tego samochodu, jak dla mnie, gdyż przebieg to jedyne 36 tysięcy kilometrów. Także naprawdę auto jeździ oraz wygląda jak praktycznie nowy samochód. Także tak wygląda samochód z zewnątrz. Przejdziemy do środka. Cztery elektryczne szyby, elektryczne lusterka. Dokładny przebieg 36 454 km. Czujniki parkowania. Dwustrefowy klimatronik, podgrzewane fotele. Autohold elektryczny, ręczny. Tutaj mamy sterowanie tempomatem. Możemy normalnie, a zarówno jako tempomat aktywny używać. Sterowanie radiem. Już Państwu pokazuję, jeżeli chodzi o asystentów. ACC, czyli automatyczny tempomat, Front Assist, system monitorowania otoczenia i system rozpoznawania kierowców. Jeżeli chodzi o najbliższy przegląd, do zrobienia jest za 23 600 km olej. Jeśli ktoś z Państwa jest zainteresowany zakupem, zapraszam do kontaktu. Posiadamy stronę internetową używanypewniak.pl. Jesteśmy dostępni również na Facebooku, wystarczy wpisać się w wyszukiwarkę Używany Pewniak, a także mogą nas Państwo znaleźć na Otomoto pod adresem używanypewniak.otomoto.pl. Podsumowując, Volkswagen Golf, 2017 rok, koniec grudzień, produkcja, pierwsza rejestracja w połowie 2018 roku. Samochód pochodzi od pierwszego właściciela, odkupiony od pierwszego właściciela z polskiej sieci dealerskiej. Przebieg 36 tysięcy kilometrów, 1.4 benzyna, 125 koni. Na auto wystawiamy fakturę VAT marż, dlatego kupujący nie płaci podatku. Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam.